Oj, to już było wiele lat temu, kiedy oprócz tego, że byłem parlamentarzystą, byłem również wiceprezesem partii i wówczas do mojego biura poselskiego zgłosił się elegancki pan w wieku trzydziestu paru lat i zaproponował pewien deal dla P S L-u, mianowicie jeśli pomożemy, przedstawiał się jako reprezentant firmy niemieckiej, jeśli pomożemy odre-, odrolnić grunty nad polskim morzem, nad Morzem Bałtyckim, to oni określony datek na partię polityczną dadzą. Skończyła się nasza rozmowa w tym momencie tak. Mówię, proszę pana, tam są drzwi. Albo pan wyjdzie sam, albo za chwilę pan stąd wyleci. Facet trochę zgłupiał, wyszedł. Jestem przekonany, że to była prowokacja ze strony służb. Weźmie, da się złapać, czy się nie da złapać. Ja to obe-, odebrałem w sposób jednoznaczny, że to musiała być prowokacja. A poza tym, to mi trudno powiedzieć, bo zdarzają się drobne jakieś różne rzeczy, ale to nieraz z ludzkiej naiwności, nieraz rzeczywiście z życzliwości. Trudno to nazwać prowokacją służb, ale to była ewidentna prowoka-, prowokacja. Tak to odbierałem i tak to dzisiaj zapamiętałem. Ja zawsze mówię tak, dopóki wiem, że niczego nie skręciłem na boku, to śpię spokojnie i patrzę sobie w lustro. <laughs>